I'll be back and then you'll be mine. I'll be back and then you'll be mine.
Witam z tej strony Nero, a to jest pierwszy odcinek naszej serii Terraria. Nie wiem jeszcze, jak będę nazywał tą serię, ale tak, to jest gra Terraria. Wejdźmy sobie na single player. To jakby co, mam już stworzoną postać idealnie na odcinek. Dobra. Create World. Damy sobie chyba medium, mi się wydaje. Nazwiemy sobie go dobra. Akceptujmy. Tak właśnie tutaj tworzy się w Terrarii świat. Wiem, że ma wyjść niedługo Terraria. Już nie pamiętam, jaka wersja, bo to tak naprawdę się w to za bardzo nie zagłębiam, ale chyba 1.2.0. I wiem, że mają tam dodać dużo nowych rzeczy, ale ja chciałem jeszcze nagrać przed tą wersją gry. Tak. No i mamy. Dobrze, miałem malutkie problemy techniczne, ale tak, wchodzimy już na świat. I dobra, jesteśmy. No tak, zaczniemy oczywiście od ścinania drewna. Znaczy drzewa. W takim trochę głupim miejscu mamy ten spawn. Ale to nic. A slime do nas idzie. Chce nas zabić. A masz toporem. A, i jakby co... O, właśnie. Królika mam. Okej. Aż ty szkapo. O, dobra, jest. Dobra, tutaj będzie nasz dom. Bo na naszym spawnie nie za bardzo byłoby fajnie wybudować ten dom. Bo się narodziliśmy w takim głupim trochę miejscu. O Boże, czy ten NPC powędrował, potem będą problemy, żeby on mógł wejść z powrotem. No chodź tu, wracaj. Wracaj do mnie.
Okej. Dobra. A ja potrzebuję więcej dirtu. W ogóle tutaj też się przyda troszeczkę dirtu. No niestety, ja jestem takim... Nie, nienawidzę, jak coś jest źle. Zawsze muszę mieć wszystko dobrze. Pod tym właśnie ja jestem zły. Albo dziwny, jak to woli mnie nazywać. Nie, ale serio. Ja bym już zrobić młot. Bo te ściany też mnie dobijają. Zaraz sobie... Tam już jest zostawiona ściana tutaj. Tutaj zaraz też zostaje chyba ścianę. Chociaż nie, tutaj nie zostawię ściany. Dobra. Jeszcze troszeczkę drewna. No, to je zniszczymy przy okazji, dobra. Okej. Chociaż nie, ja przecież tutaj chciałem zrobić... Takie coś. Okej. O, właśnie. Teraz mi pasuje. Jeszcze mi nie pasuje, <laughs> jeszcze dwa dyrty. Początkowe oczywiście odcinki nie będą zbyt ciekawe, więc nie szykujcie się na cudy. Ale mam nadzieję, że potem was bardziej zaciekawię tym wszystkim. Dobra, już sobie workbench zrobię. Ten młot, no. A, i miecz, co przy okazji dłuższy. <laughs> Większy zrobię. Bez skojarzeń, ludziska. Dobra. Teraz z biegiem tutaj. Dirt można już ze spokojem położyć. Jeszcze troszeczkę tego drewna oczywiście. Drewna nigdy za wiele. Zbierać go trzeba, bo potem się okazuje, że go nie ma i jest smutek. <laughs> I w ogóle. Nie, drewno zawsze najlepiej mieć pod ręką. No dalej. A, dobra. Wydaje mi się, że mam już wystarczającą ilość. 257 kawałków powinno mi ze spokojem starczyć. No dobrze. No cóż, więc zabieramy się do budowy. To już się będzie podłoga.
34, na 34 wyszło, tak? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oj, króliku. Tak, 34. NPC tak się idealnie odsunął, jak ja właśnie... Je, obrona! <laughs> Jak ja akurat chciałem postawić drewno. Przesunął mi się. Robiłem podłogę, a na początku myślałem, że będzie mi chciał przeszkodzić, no ale na szczęście nie. Okej. O, żelu mam już troszeczkę dużo. Więc mogę sobie troszeczkę porobić tego. Okej, dobra. Workbench. No gdzieś tu. Krzesło, krzesło, krzesło. Dobra. Okej. Dobra. Stakujące się drzwi. Tego, czego brakuje w Minecrafcie. Oh yeah. Dobra. Tu drewno. I jadymy. Dobra. Drzwi. Gdzie mnie tu? Teren prywatny. Spadaj. A gdzie NPC poszedł? Dobra. Nie, nie poradzi sobie. Nie poradzi sobie, ponieważ... O, teraz sobie poradzi z powrotem. No. Nawet sam teraz zawraca. Więc najwidoczniej chyba chciał, ale po prostu nie mógł. No dobrze. Czas nieubłagalnie się śpieszy. Dąży ku zachodowi. Więc ja jak najszybciej muszę się jakoś udomowić tutaj. Ścianki popostawiać. Dobra.
Zobaczcie, teraz za bardzo nic nie będę mówił, ponieważ jestem skupiony w postawieniu ścianek. Nienawidzę w ogóle stawiać ścianek. To jest jedna z najgorszych rzeczy, która jest w Terrarii. To stawianie tych ścianek jest takie trudne. Niby wydaje się łatwą rzeczą, ale tak naprawdę nie jest aż taka łatwa. Wydaje mi się, że tutaj gdzieś będzie środek. Na oko. Zaraz. Nie chcę was męczyć obliczeniami. Dobra, najwyżej. Najwyżej potem się przerobi to. Oj. Zeza mam. Najwyżej potem to trochę przerobię. Ale nie na nagraniu, bo naprawdę to wkurzy, jak ktoś na przykład ciągle liczy, tak. Czy jest dobrze, czy jest źle? Oto jest pytanie. Ścianki. Okej. Ja mam drewna? No dobra. Jeszcze pójdę pozbierać. Póki jeszcze nie... Póki jeszcze aż takiego... Póki co... Póki czego jeszcze księżyc nie wyszedł. Więc mogę jeszcze szybko pozbierać. Chyba krzywo jednak zrobiłem ten niby środek. Dobra, się zrobi po nagraniu. Niestety lubię, jak ktoś jest, no ładnie, no. Nie moja wina. Tak lubię. No okej. Ze spokojem mogę to zniszczyć. I te ścianki też. Okej. I tak rozmyślam, czy nie nazwać królika jakoś. Nie wiem, jak ktoś się zgłosi, jak ktoś chce, no to może napisać propozycję. Jeśli nikt się nie zgłosi, no to sam wymyślę. Brian. Piękne imię. Naprawdę bardzo piękne to imię jest. Super. No okej. O, grzybki. W ogóle grzybki trzeba pozbierać. Dobra, ja jeszcze szybko pójdę w tę stronę. Chcę zobaczyć, tutaj nie ma jakichś beczułek. O, są beczułki. Tak nazywam je. Proszę się nie czepiać nazewnictwa. Jest skrzynia. Dobra. Zawsze pierwszego dnia musicie się zagłębiać dalej. Zawsze można coś fajnego znaleźć. Okej. Super. A ciebie nie chcemy. Skrzynię od razu można zabrać. <laughs> Lol, jak odleciał. Okej.
Gin. Do domu. Ja chcę do domu. Ucieczka. Terraria Escape. Dobra. Brian, chodź. Do nogi. Dobra. Na hardcora zostajesz. Dobra. No królik, złaź stamtąd. A dobra, bądź sobie. Mi się wydaje, że to będzie już koniec tego odcinka, ponieważ trochę głupio by było nakręcać dalej, jak ja nie wiem, kopię, coś takiego. Pokopię sobie pomiędzy odcinkami. Może noc trwa. Dobra, jeszcze żeby uczcić takie po prostu po raz pierwszy zabiję zombiaka tutaj jeszcze na nagraniu pierwszej nocy i skończę odcinek. I spróbuję przekonać naszego królika, żeby wrócił do domu. Dobra, chodź. No dobra. To wygląda jak jakaś rodzinka. Jestem dziadek, to jest mój syn, a to jest nasze zwierzę. Super. Dobra. Ja jestem Nero. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka i do zobaczenia. Pa, pa. Dobra, jeszcze pokażę wam, że pójdę po gwiazdę. Wiem, że to jest <laughs> trochę głupie, że wam pokazuję, że idę po gwiazdę, ale... Tak, to jest hardcore z Bremem. Dosłownie. Dobra. Pa, pa!
Take a little closer look, still no superstar. And this is what we are and what we need.